Sędzia? Czas? Wyjdzie? Czas? Ready? Fight!
Tak jest. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Do środka, do środka zrywaj. Tak jest. Zrywaj albo do środka. I na, i na siatkę, i na siatkę. I na siatkę, obracaj, obracaj. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Nic się dzieje. Tak jest, tam biodro trzyma tam kontrolę. Spokojnie. O, tak, spokojnie, tak, tam daj rękę. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Obróć jedna albo w drugą, lepiej. Szymon, teraz będzie pierdzielić rąk, bo miałeś jedną stronę.
A do, a do rozdania nagród po raz kolejny zapraszamy.
Do,
Seniorzy ograniczona formuła mężczyźni do siedemdziesięciu kilogramów. Miejsce trzecie Aleksander Rel, Gold Crew Piotrków Trybunalski. Ex aequo miejsce trzecie Piotr Chwałek, Husarz, Główna Wojskowa Szkoła Średnia we Wrocławiu. Miejsce drugie Paweł Selwa, Studio czterdzieści cztery Rzeszów. Oraz miejsce pierwsze Iwan Jarowicz, Stowarzyszenie Samuraj Sanok.
do oktagonu numer trzy zapraszamy panów Bartosza Pirożyńskiego, Tymoteusza Sękowskiego. Pan Bartosz Pirożyński, Tymoteusz Sękowski.
A nagrody wręczać będą pani Mał... Nagrody wręczać będzie pani Małgorzata Janowska oraz Mateusz Rogów, zawodnik Bastion Bełchatów. Kolejna kategoria na podium. Kadeci mężczyźni do sześćdziesięciu sześciu kilogramów. Miejsce trzecie Karol Skrzypiec, Silesian Sanda Club, Gaszowice. Kolejne miejsce trzecie ex aequo Cezary Kosacki, Martial Arts Academy Bastion Bełchatów. Miejsce drugie Oliwier Kotoński, Golden Dragon Bydgoszcz. Oraz miejsce pierwsze Hubert Wronka, Fight Club Łomża.
Teraz masz rękę w prawo, wybierz tą rękę lewą. O właśnie, wybierz, łap, łap clinch rękami. O i teraz po prostu wkładasz różne. Próbuj. W lewo, w lewo, w lewo próbuj.
A nagrody wręczać będą pani Małgorzata Janowska, Mateusz Rogut, Towarzystwo Strzeleckie Sigma Shooting oraz pani Sandra Sablik, Pracownia Psychologiczna.
Pracuj, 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 pracuj.
Kolejna kategoria na podium. Tak. Początkujący, początkujący senior mężczyźni do dziewięćdziesięciu trzech kilogramów. Miejsce trzecie Aleksander Beck, Bon Breakers Gierz. Kolejne miejsce trzecie Bartłomiej Lech, Armagedon Jędrzejów. Miejsce drugie Sebastian Reczkowski, Rzeczkowski, przepraszam, G L K S Nadarzyn. I miejsce pierwsze Szymon Sylbustowski, Gold Crew Tomasza Mazowiecki.